Firma FARO, najbardziej zaufany na świecie dostawca rozwiązań do pomiarów trzy D, tworzy rewolucyjne systemy do wykonywania pomiarów i obróbki obrazu. FARO nie skupia się jedynie na poprawie wydajności produktów i ciągłym wprowadzaniu innowacji. Scene WebShare to wyjątkowa aplikacja do zadań związanych ze skanowaniem trzy D. Przede wszystkim wykorzystuje ona nowy skaner laserowy FARO Focus trzy D X. Skaner trzy D robi wrażenie, zwłaszcza gdy trzeba dokonać precyzyjnych i szczegółowych pomiarów dużych przestrzeni, takich jak nieruchomości i budynki, zarówno od wewnątrz, jak i zewnątrz. Scene WebShare Cloud to oferowana przez FARO platforma internetowa na potrzeby wygenerowanych danych skanów, umożliwiająca użytkownikom szybki i łatwy dostęp do dokumentacji trzy D. Jednym z wielu możliwych zastosowań dokumentacji trzy D i Scene WebShare jest produkcja wirtualna. Produkcja wirtualna obejmuje cały proces wirtualnego planowania i prezentacji zakładów produkcyjnych i procesów na etapie, na którym one w rzeczywistości jeszcze nie istnieją. Metoda ta zyskuje coraz większe znaczenie z perspektywy projektowania nowych modeli, zwłaszcza wśród producentów pojazdów.
We need to solve the problem to rebuild the plant for coming car models, coming products.
Musieliśmy rozwiązać problem przebudowy zakładu pod kątem nowych modeli, pojazdów i produktów.
And that can be done uh, both one and two and three years ahead.
To może stać się równie dobrze za rok, jak i za dwa lub trzy lata.
This immediately
Należy to zrobić w fabryce wirtualnej, podczas gdy prawdziwa fabryka kontynuuje produkcję.
while the real plant is producing.
Well, the benefits is, of course, that we are now able to uh, work with digital models of the whole plant, so we can do all the planning for rebuilding, uh, upgrading of the, of the plant in the digital world.
Zaletą tego rozwiązania jest fakt, że możemy pracować z cyfrowymi modelami całej fabryki, dzięki czemu możemy zaplanować przebudowę i uaktualnienia fabryki w świecie cyfrowym. Nie musimy zakłócać trwającej produkcji.
We don't have to disturb ongoing production.
And with uh, WebShare, we have a fantastic tool to spread this information, knowledge,
WebShare to fantastyczne narzędzie, które pozwala przekazać te informacje różnym osobom w całej firmie, po prostu tysiącom osób z różnych stron świata.
large organization, thousands of people uh, in different geographic areas.
Dostęp do Scene WebShare Cloud w trybie online umożliwia przeglądanie i analizę zarejestrowanych projektów skanowania. Oprócz mapy poglądowej i fotorealistycznego widoku panoramicznego, użytkownik ma również dostęp do różnych narzędzi umożliwiających pomiary odległości i przestrzeni. Jednym z ważnych etapów wprowadzania nowych linii produktów jest rekonfiguracja lub zmiana układu aktualnego środowiska produkcyjnego. To zadanie można wykonać bezpośrednio w chmurze punktów.
The fantastic thing is
W chmurze punktów fantastyczne jest to, że podczas tworzenia modeli trzy D niezbędnych do symulacji nie jest konieczna ingerencja człowieka, ponieważ korzysta się z chmury punktów samej w sobie.
purchase of don't actually live in point work uh, simulate use the point itself that is the truth.
Można adaptować dotychczasowe środowisko, a także dodać do chmur punktów nowe elementy. Na przykład w trybie wirtualnym przez istniejącą linię produkcyjną może przejść nowy pojazd jako model C A D.
If you want to use the old line in the new car, you cannot allow car to collide with So of course you need to know all the constraints and what the, the factory can do.
Aby wykorzystać starą linię na potrzeby nowych samochodów, należy dopilnować, aby samochód nie kolidował z żadnymi elementami. A zatem trzeba znać wszystkie ograniczenia i możliwości fabryki.
And then you can plan for a new product that comes into your factory.
Następnie można zacząć planować nowy produkt, który pojawi się w starej fabryce.
So that's, of course, very cost efficient to be able to use the old line or the old factory just some small or minor adjustments instead of moving that and uh, installing a new line.
Możliwość wykorzystania starej linii lub fabryki przy niewielkich tylko zmianach czy dopasowaniach zmian, pozbywania się starej linii i instalowania nowej jest oczywiście korzystne pod względem kosztów. Podczas opracowywania nowych procesów produkcyjnych konieczne jest również odpowiednie dostosowanie i zaadaptowanie maszyn i robotów. Dzięki platformie Scene WebShare programista zrobotyzowanych urządzeń nie musi być nawet na miejscu. Programowanie można wykonać offline, a nowe sekwencje ruchów można sprawdzić i zaktualizować z zewnątrz. FARO Scene WebShare oferuje intuicyjny internetowy interfejs użytkownika, który zapewnia łatwy dostęp do dokumentacji trzy D dużej liczbie użytkowników. Unika się w ten sposób kosztów utrzymywania własnego serwera w firmie, ponieważ dostęp do danych można uzyskiwać z dowolnego miejsca i urządzenia za pośrednictwem środowiska FARO Cloud.
This workflow supports realistic simulation in early phases of projects, but still it's easy and cost efficient
Ta procedura wspiera realistyczne symulacje na wczesnych etapach projektu, na których wykonanie modyfikacji produktu lub fabryki jest jeszcze łatwe i nie jest kosztowne.
of the product or the plant.
Jest to narzędzie planistyczne i środowisko projektowania zarówno dla produktu, jak i nowego systemu produkcji.
Planning tool and, and the development of for both the product and the new production system.
W firmie FARO staramy się ułatwić naszym klientom pracę, oferując narzędzia takie jak Scene WebShare, które pozwalają edytować i udostępniać dane szybciej, łatwiej i mniejszym kosztem niż dotychczas. Obecnie ponad piętnaście tysięcy klientów na całym świecie darzy zaufaniem rozmaite rozwiązania firmy FARO i z powodzeniem z nich korzysta. Dzięki temu firma FARO cieszy się renomą najbardziej zaufanego dostawcy technologii pomiarowych trzy D.